Smok jest smok. Smok, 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 smok. Smok, smok. Niech pan uważa. Smok tam jest. Prima aprilis.
Tu mi dziecko wpadło. Prima aprilis, proszę pana, jak mogłoby dziecko wpaść? Już nie mam dzieci, bez sensu zupełnie, absolutnie.
Może pan widział tego człowieka tu gdzieś?
Był, był.
Był? Kurde. A, <laughs> dziękuję bardzo. Prima aprilis to był. Z miasta nas wysłali, żeby takie żarty robić. <laughs> Proszę uważać tam. Niech pan tam nie jedzie, tam jest smok. Prima aprilis. Panowie, brat rodzony.
Żona przyszedł.
A, jest pan. Dobry. Dziękuję bardzo, że pan się zjawił.
Doprowadziłem kolegę, bo jesteś poszukiwany właśnie.
Yy, szukamy tego faceta i, i to się okazało, że to jest pan.
Super. Tak.
Tak, bardzo na tym zależy nam.
Także panowie macie robotę już widzę.
<laughs> Prawdziwy smok. Okay. No nic. Taki prima aprilis to miał być. Proszę bardzo, proszę uważać, smok. Żart taki, <laughs> prima aprilis, tak.
O ja cię, smok tutaj jest. Prima aprilis, proszę pani, nie ma smoków w życiu, nie ma szans. Dziękuję bardzo. Panowie, przepraszam. Prima aprilis, nic nie chciałem, żartuję, żartuję. No, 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 prima aprilis, no, no, no problem. Ała. Prima aprilis, nic mnie nie boli. Nie ma problemu. Oj, smok. Żart taki, prima aprilis, prima aprilis, nie ma smoka żadnego, no problem. Joke, no problem, joke.
Oh, okay.
<laughs> Okay, good. Yes.
Uh,
No, I don't speak English, joke, no, prima aprilis, prima aprilis, prima aprilis.
Andrzej? Prima aprilis. Dobre, czy nie bardzo? Przepraszam, może widzieliście tego gościa gdzieś tutaj?
O nie, nie.
Kurde.
Nie wiem, ale kręcił się tam chyba gdzieś koło apteki.
Tam.
Stand up comedy.
Prima aprilis, słuchajcie, prima aprilis.
Stand up.
Z miasta nas wysłali, żeby żartować sobie. Pani może widziała tego faceta gdzieś? Prima aprilis, tak nam każą tu chodzić i robić żart.
Pan nie porozmawia, bo ja źle.
A, to przepraszam. Bo, bo, bo ten, y, brat, wiesz.
Brat zginął?
No.
Oj, kółko się tu pani tego, przepraszam bardzo, kółko pani wypadło. Prima aprilis, żadnego kółka pani nie wypadło, absolutnie żartowałem, przepraszam bardzo, to jest żart taki prima aprilisowy, prima aprilisowy.
Przepraszam bardzo, która jest godzina? Ma pani może zegarek?
A tam jest zegarek.
Prima aprilis, ja w ogóle nie chciałem wiedzieć, jaka jest godzina. Taki żart, proszę pani, wymyśl. Z urzędu miasta jestem, mamy żarty, tak się tego. Dziękuję bardzo. Dzień dobry, ja mam na imię Andrzej, w razie czego. Grzegorz, prima aprilis, ja inne mam imię, przepraszam bardzo, mam w dowodzie Grzegorz przecież, prima aprilis, prima aprilis. Przepraszam bardzo, ja bym mógł tu stanąć między państwem w kolejce? Prima aprilis, ja mam samochód, ja nie jeżdżę pociągami, taki żart, przepraszam bardzo, jest prima aprilis, absolutnie.